Gdybyś miał opcję, że już nigdy do końca życia nie będziesz głodny. I co więcej, wyprzedzając swoje pytanie, możesz sobie monitorować na przykład tam właśnie poziom białka i węgli i tak dalej, także masz guzik i więcej białka, więcej cukru, cokolwiek chcesz, to masz. Ale w zamian za tą umiejętność nigdy już nie możesz zjeść. Bierzesz to czy nie?
No to jest ciekawe, bo mam w sobie dwa wilki.
Na dwóch ramieniach?
<laughs> Tak, dzisiaj mieliśmy...
Są wilki na ramionach? Mówi się, że mam dwa wilki na ramionach? Że jest...
Ja myślałem, że się zesram ze śmiechu dzisiaj. Nagrywaliśmy odcinek w studiu jeszcze przed chwilą, jak tu przyjechaliśmy. I w pewnym momencie Piotrek, jak to zwykle na poważnie mówi, mam na ramionach teraz dwa wilki. <laughs>
Nie ma takiego powiedzenia? Coś o wilkach na ramionach?
Czasami nie chce się wierzyć, nie?
A?
Że gość nie przyjechał rok temu z innego kraju i nie uczy się języka od roku.
A jakie to jest? To na pewno są jakieś, no... Są dwie wilki we mnie? A co jest na ramionach?
Dusza jest na ramieniu, albo ochraniacze.
Nie, dusza jest na dłoni.
No to ochraniacze. Nie, na ramieniu też można mieć duszę.
Serce jest na dłoni. Serce jest na dłoni. Serce jest na dłoni, wilki są w środku.
Rozumiecie? A ja muszę z nim pracować. To jest...